Tym razem pokażę Wam taki projekt, który jest złączeniem dwóch technik. Będzie to sospeso oraz namalowana firanka na akrylowym jajku. Potrzebujemy folii do sospeso, to jest technika taka trójwymiarowa, oraz serwetki. Ja stosuję folię przezroczystą, ponieważ według mnie ona ładniej prezentuje się na takich właśnie formach trójwymiarowych, które są widoczne z każdej strony. Serwetka przyklejona na taką folię jest może bardziej transparentna, ale za to nie widać od spodu białego tła. Folię taką smarujemy klejem, czy to klejem do decoupage, czy klejem do sospeso. Ten klej do sospeso jest o tyle bezpieczniejszy, że później przy podgrzewaniu on trudniej się przypala, trudniej się jakby kopci od świeczki, co później Wam pokażę. Ale skupmy się teraz na tym kroku. Serwetkę lub papier ryżowy przyklejamy do folii sospeso. Postępujemy tak jak w przypadku normalnego kleju do decoupage, czyli jak zwykłego techniki decoupage. Przyklejamy delikatnie, wygładzamy wszystkie zmarszczki, a następnie podsuszamy i wycinamy pojedyncze elementy. Tutaj staramy się, aby to wszystko było bardzo dokładnie powycinane. Co znaczy wycinamy pojedyncze elementy? To znaczy, że wycinamy albo pojedyncze kwiaty, albo pojedyncze płatki, ponieważ tutaj przy serwetkach papierowych nie ma raczej takiej możliwości, żeby jeden kwiatek był nadrukowany w różnych wersjach. One czasem różnią się od siebie, a przy technice tej trójwymiarowej ważne jest, aby przyklejać płatki tak, żeby uzyskać właśnie kwiatek trójwymiarowy. Więc tutaj musicie się wykazać taką pomysłowością, czyli wycinamy pojedyncze kwiatki, ale nie marnujemy też płatków, które nam się mogą przydać. Więc staramy się jak najwięcej elementów powycinać. W tej chwili pokazuję Wam, Wam gąbkę, którą ja stosuję do wyciskania, do nadawania kształtu. To jest taka gąbeczka miękko-twarda. A w tej chwili podgrzewam te moje wycięte kwiatki i tutaj właśnie pokazuję Wam ten moment przykopcenia. Jeśli umieścicie ten element za nisko nad świeczką, to po prostu on się delikatnie przypali, no i później trudno będzie cokolwiek z takim elementem zrobić, bo on będzie po prostu czarny, więc takiego nie używamy. Dlatego starajcie się wyczuć, na jakiej wysokości umieścić tutaj tę folię z przyklejonym motywem. No i co bardzo ważne, podgrzewamy to tą stroną od spodu, gdzie jest naklejona folia, nie serwetka, bo to nam się po prostu może też przypalić. I tak jak widzicie, ja podgrzewam i takim okrągłym dłutkiem kulkowym, ewentualnie jeśli macie właśnie jakiś taki przyrząd, który jest ładnie kulkowo zakończony, nadajemy kształty. Póki ta folia jest ciepła, to ona nam się tutaj będzie ładnie odkształcać, czyli podgrzewamy nad świeczką, a następnie nadajemy kształt w jedną, w drugą stronę. Wszystko zależy od tego, jaki to jest kwiatek, jaki kształt będzie miał przybrać. No i tak postępujemy ze wszystkimi. Tu jak widzicie, o właśnie jest wycięty trzypłatkowy, mogą być pojedyncze płatki, to wszystko się później ładnie przyklei i dokomponuje. No i tak postępujemy w przypadku każdego kwiatka, w przypadku każdego liścia. Póki ta folia jest ciepła, to jest w miarę plastyczna, także możemy tutaj nadawać różne kształty. Warto tutaj posłużyć się właśnie jakimś trzymadełkiem. Jak widzicie, ja mam takie szczypce, ponieważ bardzo łatwo jest się sparzyć, więc tutaj sugeruję, żeby właśnie posługiwać się takimi narzędziami. No i te listki właśnie też wygładzamy w różne strony, nadajemy im różne kształty, wykręcamy, tak jak to wygląda w naturze. Jeśli nie podobają Wam się takie błyszczące elementy, to później przy przyklejaniu kwiatków po prostu możecie przyklejać te elementy stroną matową do góry, czyli tą stroną, gdzie przyklejana była serwetka.
Nic nie stoi na przeszkodzie, żeby te elementy były matowe. Natomiast jeśli przykleicie do wierzchu tą stroną błyszczącą, to one będą po prostu z połyskiem. Chyba że na przykład macie lakier akrylowy czy nawet syntetyczny w wersji matowej, to oczywiście można prysnąć i to wszystko nam się później ładnie zmatowi. No i w tej chwili koszyczek. Ja tutaj przyklejam kawałek styropianu, w który to styropian będę wbijać właśnie naszą kompozycję kwiatkową. Dodatkowo wkładam tutaj taki sznureczek ze sztucznej rafii. On mi tutaj posłuży dodatkowo jako takie delikatne wypełnienie, a też zakryje tę kostkę styropianu. No i w tej chwili pracujemy z klejem na gorąco. Mam przygotowanych kilkanaście drucików, na które będę w tej chwili naklejać kwiatki i płatki. Te druciki dobrze jest przed przyklejeniem każdego elementu, szczególnie mówię tutaj o kwiatkach, dobrze jest na wierzchołku zrobić taką pętelkę. Ja tutaj właśnie posługuję się tymi szczypczykami i jak widzicie wykręcam, dzięki temu powierzchnia klejenia mi się zwiększa i te kwiatki nie będą odpadać. Jeśli posiadacie jakiś dobry klej typu kropelka na przykład w żelu czy coś podobnego, co szybko i dobrze chwyta, co macie sprawdzonego, to oczywiście też na taki klej można przykleić, to nie musi być klej termiczny. W tej chwili listki tak samo przyklejamy do drucika, można po jednym listku, można po kilka listków do jednego drucika. I kiedy <clears throat> te wszystkie elementy będziemy mieli już przyklejone do drucików, to te druciki będziemy wbijać również w ten koszyczek przygotowany ze styropianem. Natomiast tutaj jeszcze tylko chciałam zaznaczyć, że ja przed wbiciem każdego drucika delikatnie końcóweczkę tego drucika również pokryłam klejem termicznym, dzięki czemu przy wbijaniu one od razu mi się też tam ładnie mocują do tego styropianu i nie będą wypadać. Kompozycję zaczynamy od umieszczania kilku listków.
W dowolnych miejscach, wszystko zależy od tego, ile tych elementów macie, tak żeby to w miarę tak ładnie wyglądało. No i tak jak powiedziałam, namaczamy każdą końcówkę drucika w kleju, czy to termicznym, czy kleju, z którego akurat korzystacie, i wbijamy głęboko w ten styropian. Tutaj, jak widzicie, powstaje nam już bukiet fiołkowo-listkowy w koszyczku. No i jak widać, ta dodatkowa sztuczna rafia tutaj robi fajną kompozycję, fajne wypełnienie, także zachęcam, żeby coś tam dodatkowo włożyć. Może być troszkę sizalu, czy jakiś sznureczek jutowy, czy może jakiś tiul, coś, co da ładne wypełnienie. Koszyczek mamy już gotowy i w tej chwili pokazuję Wam, jak umieścimy go w akrylowym jajku. Ja w tym momencie użyłam jajo akrylowe o wysokości 16 cm. A w tej chwili przejdźmy do rysowania firanki na jajku. Jak widzicie, przygotowałam sobie na papierze taki odręczny szablon. To jest taki jakby kształt zwisającej firanki. No i zobaczcie, co bardzo charakterystyczne, tutaj te fale na siebie bardzo zachodzą. Aby odrysować taką firankę, możecie przyłożyć sobie taki szablonik i na przykład pisaczkiem łatwo zmazywalnym z jajka akrylowego możecie odrysować. Ja jednak zrobię to troszeczkę inaczej, przy pomocy konturówki. W tym momencie używam konturówki Pentart, bo ona mi się tutaj bardzo dobrze sprawdza, daje cieniutką kreseczkę, nie ma żadnych pęcherzyków, także tutaj mogę jej w pełni zaufać. Ten szablon przykładam sobie na część zewnętrzną jajka, a od wewnątrz takim wprawnym ruchem możecie sobie poćwiczyć na powierzchni płaskiej, a później dopiero przejść na jajko, ale takim wprawnym ruchem tutaj właśnie wyrysowuję kształt akurat w moim przypadku takiej firaneczki. I tutaj zobaczcie, te fale zewnętrzna i wewnętrzna muszą po kawałku na siebie zachodzić, ponieważ tu nam właśnie to będzie dawało efekt firanki. No i w tej chwili bardzo ważna rzecz. Aby na powierzchni takiej akrylowej trzymała nam się taka cienka warstwa farby, to oczywiście nie użyjecie farby akrylowej, ponieważ ona by nam tutaj dała raczej kryjącą powierzchnię. Nie rozwodnicie jej też, ponieważ najzwyczajniej nie będzie się trzymała tej powierzchni akrylowej.
Ja tutaj użyłam farbę tak zwaną frost lub czasami może się nazywać Ice. Jest ona dostępna w naszym sklepie. Ja w opisie do filmu umieszczę wszystkie linki, także łatwo je znaleźć. I taką farbę, efekt lodu, mrozu, różnie to się nazywa, taką farbą wymalowujemy właśnie kształt tej firaneczki bardzo cieniutką warstwą. Ta farba jest bardzo wydajna. Cieniuteńką warstwą staramy się nie poprawiać płaskim lub ściętym pędzelkiem. Wyrysowujemy jedną bez poprawiania warstwę i pozostawiamy do wyschnięcia. Tu ja specjalnie demonstruję ten moment, to musi być wyschnięta warstwa, ona bardzo szybko zresztą wysycha. I w tym momencie, w miejscu, gdzie te fale na siebie nachodzą, ja dodatkowo jeszcze poprawiam, prowadząc po takim jednym pociągnięciu w górę jajka. I to będzie efekt, kiedy te fale, kiedy te nałożenia falbany, firanki się nachodzą i w tym momencie ta firanka ma po prostu grubszą warstwę, przez co będzie nam tutaj fajnie imitowała taką prawdziwą firankę w jajku. Tu w tej chwili widać te pociągnięcia, widać te dodatkowe pociągnięcia. Czasami wystarczy dodatkowe jedno pociągnięcie, a czasami jeśli one są zbyt delikatne, to po prostu dajcie sobie jeszcze drugie pociągnięcie, tak jak ja robię to w tej chwili. Zobaczcie, tutaj widać na zbliżeniu, że w miejscu tych falbanek, gdzie one się nakładają, to te linie tutaj ciągniemy dwukrotnie lub trzykrotnie do góry właśnie tą farbą Ice. No i w tej chwili pozostaje nam udekorowanie tej firaneczki. Ja tutaj zrobię taki prosty sposób dekoracji, czyli to będą kropki. Kropeczkami po tych naszych konturkach, które na początku zostały wyrysowane, więc jeśli tam zdarzył się jakiś wypadek, gdzieś ta linia cieniutka się przerwała, powstało jakieś zgrubienie, to pamiętajcie, że tutaj w tej chwili dekorując, dorysowując jakieś detale, możecie sobie to ładnie zamaskować, po prostu dopasować sposób dekoracji do tego, co tam ewentualnie mogło się wydarzyć.
I tu jak widzicie mamy już kropki, a w tej chwili jakieś takie drobne jeszcze frędzelki, bardzo delikatne. Ta konturówka naprawdę daje bardzo cieniutką linię, jest no niezawodna jak do tej pory, także szczerze polecam. Nie ma jakichś pęcherzyków powietrza, bardzo ładnie się nakłada, nie ma tutaj żadnych niespodzianek, nic nie pryśnie. Ważne jest, aby tylko delikatnie, ruchem takim cały czas takim samym nakładać ją na powierzchnię i naciskać też z jednakową siłą. Wycieramy oczywiście co chwilę tę końcóweczkę, a w tej chwili jeszcze kilka kropek na firankach. To nam tutaj dodatkowo jeszcze zrobi bardzo ładny efekt. No i pamiętajcie, żeby na drugiej połowie jajeczka też wyrysować tę firankę. Ja tutaj, tak jak mówię, tę firankę rysuję wewnątrz, po to, żeby zewnątrz to jajeczko było ładnie szkliste, żeby nie trzeba było tutaj już nic lakierować. Może komuś będzie odpowiadało wyrysowanie zewnątrz jajka, naprawdę nie ma to znaczenia. Wszystko zależy od tego, jaki efekt uważacie, że jest dla Was najbardziej doskonały. I ten koszyczek, jak widzicie, będzie tutaj w środku w tym jajeczku, natomiast drugą stronę tego jajka zrobię w ten sam sposób z firanką, natomiast tę firankę ja wyrysuję już bardzo wysoko, czyli ta firanka będzie dużo krótsza. Według tego samego szablonu, w ten sam sposób, te same kroki po kolei czyniąc, rysuję tutaj firankę, natomiast jest ona, jak widzicie, już tylko jakby fragmentem tamtej firanki, czyli po prostu jest ona tutaj na górze wyrysowana jako taka firanka tylko zazdroska, można by było powiedzieć, tak? I ten sam motyw dekoracyjny, czyli kropeczki, frędzelki i kropki na całej firance. Oczywiście przed zamknięciem tego koszyczka pamiętajcie, aby zostawić to no najlepiej na kilka godzin. Co prawda one i ta farba, i konturówka, one w zasadzie są po godzinie już suche, ale ponieważ to jajko będzie zamknięte szczelnie, to nie warto ryzykować i zostawić jednak na kilka godzin, żeby to wszystko ładnie odparowało i powysychało. Tu jak widzicie koszyczek już jest gotowy, dwie połówki jajka również, jedna to tył z dłuższą firanką a druga przód z wyraźnie podniesioną do góry firanką. I w tej chwili pozostaje nam już tylko przykleić. Ja tutaj dodatkowo wykorzystałam taką styropianową oponkę, którą podkleiłam pod koszyczek, a następnie klejem termicznym pod oponkę. No i tutaj trzeba się pospieszyć, żeby ten klej nam nie stężał i szybciutko wkleić do środka. Przy pomocy konturówki transparentnej, oczywiście to może być również sprawdzony przez Was klej, przyklejam taką bawełnianą koronkę, żeby zamaskować łączenie dwóch połówek jajka. Oczywiście jeszcze zawieszka, kokardki i dekoracja gotowa. Jeśli spodobał Wam się ten projekt, zachęcam Was do powtórzenia oraz zapraszam na naszą stronę kreateria.pl, a w opisie do filmu lista potrzebnych artykułów. Dziękuję.